Jedna z najbardziej wpływowych kobiet na świecie, wymieniana jednym tchem obok Elvisa Presleya czy Michaela Jacksona. Jej teksty analizują profesorowie na Harvardzie, a fani rozbijają obozy przy stadionach, by zająć najlepsze miejsca podczas koncertu.
Taylor Swift.
W czym tkwi fenomen Taylor Swift? Jak jej przyjazd może odczuć Polska? Zobaczycie w tym materiale. Taylor Swift to amerykańska piosenkarka, autorka tekstów i aktorka.
This is a song I wrote,
To piosenka, którą napisałam wczoraj.
and it's about a girl,
I jest o dziewczynie, która po prostu jest inna.
and I really like it because it's just so happy.
Lubię ją, bo jest taka radosna.
There's a little girl in this little town with a little too much heart to go around and forever, never say never.
Urodziła się 13 grudnia 1989 roku. Jej ojciec był doradcą finansowym, a mama gospodynią domową. Gdy była małą dziewczynką, mieszkała na farmie choinek w Montgomery w stanie Pensylwania.
This is Taylor Swift's childhood home in Pennsylvania, worth $900,000.
Zadebiutowała w 2006 roku, mając zaledwie 15 lat, albumem Taylor Swift, który przyniósł jej pierwsze sukcesy na scenie muzyki country.
Beside him all summer long. And then the time
Z czasem zaczęła eksperymentować z różnymi gatunkami muzycznymi, przechodząc od country do popu.
cherry lips, crystal skies, I could show you incredible.
Jej albumy takie jak Fearless 1989, Reputation i Lover zdobyły ogromną popularność i wiele nagród, w tym liczne nagrody Grammy.
Max Martin, Matt Mann and Robin, Ali Payami, Shellback, Taylor Swift, Ryan Tedder, and Noel Zancanella.
Dziennikarze Time napisali, że jako ikona popu Taylor Swift znajduje się obok Elvisa Presleya, Michaela Jacksona i Madonny. Jako autorka piosenek była porównywana do Boba Dylana, Paula McCartneya. Jako przedsiębiorczyni zbudowała imperium warte ponad miliard dolarów. Osoba Roku 2023 magazynu Time, jedna ze 100 najbardziej wpływowych kobiet świata według Forbesa. Laureatka 14 nagród Grammy, jedna z najpopularniejszych gwiazd muzyki pop, amerykańska piosenkarka Taylor Swift. Jedna z najbardziej rozpoznawalnych gwiazd pop na świecie przyjedzie do Polski na 3 koncerty. 1 do 3 sierpnia wystąpi na Stadionie Narodowym w Warszawie. Praktyka pokazała, że efekty jej występów odczuwa nawet gospodarka, bo w miastach, gdzie występuje Swift, gwałtownie rosną m.in. ceny hoteli czy krótkoterminowego wynajmu mieszkań. Można powiedzieć, że każdy koncert Swift jest wręcz zjawiskiem gospodarczym, wywołującym efekt swiftlation, czyli chwilowej inflacji w skali mikro spowodowanej obecnością Taylor w mieście. I tak na przykład dwa występy Swift w Denver przyniosły dodatkowe 140 milionów dolarów do budżetu stanu Colorado. Przeciętny fan wydaje około 1,5 tysiąca dolarów w ramach koncertowego doświadczenia. Jej zeszłoroczna trasa koncertowa Earth to światowy fenomen. Eksperci od branży muzycznej i analitycy piszą o efekcie Taylor. Gdy śpiewała w amerykańskim Nashville, obłożenie hoteli wzrosło o 30%, a ceny pokojów o połowę. Kiedy ruszyła sprzedaż biletów na koncerty, fani doprowadzili do awarii strony internetowej agencji Ticketmaster. Analitycy banku PKO napisali: szacuje się, że turyści, którzy przyjadą na sierpniowe koncerty do Polski, mogą zostawić w stolicy nawet 190 milionów złotych. Przyjadą m.in. Amerykanie, których nie było stać na bilety w USA. Szef biura podróży Sire Travel w rozmowie z Forbesem ocenił, że koncert Swift to równie wielka atrakcja jak Igrzyska Olimpijskie w Paryżu czy rozgrywane w Niemczech piłkarskie Mistrzostwa Europy. Europejska część trasy to koncerty m.in. w Szwecji, Francji, Anglii, Irlandii, Portugalii, Hiszpanii, Holandii, Szwajcarii, a także Polsce. Na koncerty Taylor przylatuje swoim private jetem. Ma zresztą takich dwa. I tu pojawia się rysa na szkle. Pewien amerykański student zaczął śledzić loty prywatnymi odrzutowcami gwiazd, w tym także Taylor. Gwiazda na ogromną skalę truje planetę. Głos zabrali jej prawnicy, którzy chcą zmusić Jacka Swanneya do wycofania się ze śledzenia jej aktywności. Grożą mu pozwem, a całą sytuację nazywają sprawą życia i śmierci. 2 lata temu Agencja Zrównoważonego Rozwoju YARD nazwała ją największą trucicielką świata. Wedle zgromadzonych dokumentów 34-letnia piosenkarka niemal ciągle porusza się prywatnym samolotem, a jej najkrótsza trasa trwała 36 minut. Powitanie artystki w Polsce zapowiedziały także aktywistki z ostatniego pokolenia. Tak czy inaczej utrudnienia w ruchu będą na pewno. I nie mówię tutaj o młodzieży z ostatniego pokolenia, która siądzie na ulicy w kamizelkach, chociaż to nie jest wykluczone. Pierwszy koncert Taylor zbiegnie się w czasie z 80. rocznicą wybuchu Powstania Warszawskiego. Rafał Trzaskowski, czyli prezydent Warszawy, zdecydował się także na zwołanie sztabu kryzysowego. Złożone ze 152 koncertów tournée obsługuje w sumie 99 tirów. Podczas wspomnianej trasy koncertowej Taylor Earth w Ameryce Południowej w zeszłym roku w listopadzie fani artystki dołożyli wszelkich starań, aby zapewnić sobie najlepsze miejsca w pobliżu sceny. Minęło 130 dni, odkąd wraz ze swoją grupą Karpa 1 rozbiła obóz z niecierpliwością, wyczekując pierwszego występu swojej ulubionej artystki w Argentynie, komentuje jedna z fanek. Argentyńscy fani byli nie tylko zagorzali, ale także innowacyjni. Stworzyli wspólny system rotacyjny obejmujący 5 namiotów znajdujących się obok kultowego stadionu River Plate. Każdy namiot dzieliło około 50 osób, które na zmianę pilnowały obozu i poświęcały wiele godzin, by zorganizować sobie miejsce przy barierce. Wszyscy mieli bilety na płytę blisko sceny, gdzie nie ma przypisanych miejsc siedzących.
Każda grupa była zorganizowana indywidualnie z wyznaczonymi podziałami czasowymi i zmianami. Pozostaje nadal nurtujące pytanie, kto będzie pierwszy w kolejce? System rankingowy brał pod uwagę łączny czas spędzony w obozie. Im dłużej tam ktoś przebywał, tym większy oczywiście miał szansę na znalezienie się w zasięgu wzroku Swift. Fani latają za Taylor po całym świecie. To jest genialny biznesplan, głosi najnowszy Newsweek. Ludzie z całego świata czują, że Taylor Swift, miliarderka, jest także ich przyjaciółką. Zna ich i rozumie. Może dlatego, że ona daje ludziom to, czego tak desperacko potrzebują. Jej koncerty to taka utopia życzliwości. Nie możesz być fanem czy fanką Taylor, jeśli nie lubisz drugiego człowieka po prostu. Bilety na koncerty Taylor Swift są już dostępne od 12 lipca dla zarejestrowanych użytkowników. Ceny wahają się od 199 zł do 749 zł. Bilety są imienne i na jedną transakcję można kupić maksymalnie 4. Jak już jesteśmy przy biletach, to najdroższe bilety były w marcu w 2023 roku w Londynie. Cena sięgała 1205 funtów, czyli w przeliczeniu 6133 zł. Oczywiście to były tylko bilety dostępne na takiej oficjalnej stronie, bo te nieoficjalne chodziły nawet po 1600-1700 funtów za jeden bilet. Fanki Taylor Swift, zwane Swifties, są znane ze swojej ogromnej lojalności i zaangażowania. Regularnie śledzą jej karierę, uczestniczą w koncertach, kupują albumy oraz aktywnie działają w mediach społecznościowych, aby wesprzeć swoją idolkę. Jednym z ciekawszych zjawisk związanych ze Swifties są ich teorie i spekulacje na temat ukrytych znaczeń w tekstach piosenek Taylor oraz wskazówki, które artystka rzekomo zostawia w swoich postach czy teledyskach. Fanki często analizują każdy najdrobniejszy szczegół, próbując odgadnąć, co Taylor planuje następnie lub kogo opisuje w swoich utworach. Fanki Taylor odtwarzają albumy, tworzą fanowskie projekty artystyczne, czy nawet organizują spotkania, gdzie wymieniają się historiami o swoich doświadczeniach związanych z Taylor. Co wiemy o poglądach Taylor Swift? Ano wiemy, że w przeszłości krytykowała rasizm, brutalność policji względem mniejszości etnicznych, opowiadała się za aborcją i ruchem LGBT+. A propos tego ostatniego, możemy znaleźć w internecie typowanie polskich influencerów, którzy analizując upodobania gwiazdy, obstawiają, że może pojawić się w warszawskim klubie La Pose.
La Pause, klub w Warszawie na ulicy Mazowieckiej. Podczas swojego pobytu w 2022 roku odwiedził go sam Ed Sheeran. Czy Taylor podąży śladami kolegi, z którym przecież nagrywa wspólnie piosenki, i też odwiedzi ten klub?
Klub zresztą też chyba się na to szykuje. Uwagę artystce poświęcają socjologowie i akademicy nawet na prestiżowym Harvardzie. Profesor Steven Bird Prowadzi zajęcia poświęcone Swift, którą w rozmowie z Time'em porównuje do angielskiego poety Williama Wordswortha. Wpływowi gwiazdy pop na kulturę kurs poświęcił także działający przy Uniwersytecie Nowojorskim Clive Davis Institute of Recorded Music. Z wyników badań Morning Consult wynika, że ponad połowa Amerykanów identyfikuje się jako fani piosenkarki. Na pytanie, co sprawia, że Taylor stała się fenomenem, trzeba wziąć pod uwagę kilka czynników. Pierwszym z nich jest szczerość i autentyczność, jaka płynie z bardzo osobistych tekstów piosenek, które często opowiadają o jej doświadczeniach życiowych, miłosnych przyjaźniach i trudnościach. Ponadto wszechstronność artystyczna poszerza znacznie grono odbiorców. Nie można też odmówić jej ciężkiej pracy i profesjonalizmu. Taylor jest znana ze swojego niesamowitego zaangażowania w pracę. Wydaje nowe albumy, przygotowuje spektakularne trasy koncertowe i aktywnie działa w social mediach. Ponadto zaskarbiła sobie uczucia ludzi przez bliskość z fanami. Często wchodzi z nimi w interakcje na portalach społecznościowych, organizując spotkania czy nawet zapraszając ich do swojego domu na prywatne odsłuchiwania nowych albumów. No i wisienka na torcie, czyli zaangażowanie społeczne. Taylor angażuje się w różne działania charytatywne i społeczne. Jej wsparcie dla różnych inicjatyw, od edukacji po prawa człowieka, sprawia, że jest postrzegana jako osoba, która wykorzystuje swoją sławę do czynienia dobra, po prostu. Te cechy w połączeniu z jej talentem muzycznym sprawiły, że Taylor Swift stała się, nie zawaham się użyć takiego stwierdzenia, jedną z najbardziej cenionych i wpływowych artystek naszych czasów. Jeżeli podoba Wam się ten film, fajnie będzie, jak zostawicie suba i łapkę w górę. Ja mam na imię Emilia Dulnik, to jest mój kanał OKTV. Dziękuję Ci za uwagę.
Okay.